Siemaneczko wszystkim, Piotr Boufał, Madcat Polska, w pogoni za sumem, witam Was kolejny raz na moim kanale. Pierwszy odcinek w sezonie sumowym. Niestety troszeczkę zeszło mi na to, żeby się zebrać i coś nagrać, ale to nie ze względu na to, że nie miałem na, nie chciało mi się tego robić, tylko po prostu nie miałem na to czasu. Rozpoczęcie miałem dość pracowite. Póki co podjechałem na Odrę zobaczyć, jak wygląda dojazd do miejscówki, w której teraz obecnie się znajduję. W ten weekend odwiedza mnie czterech chłopaków. Pardon. Obóz sumowy, także chcę po prostu zobaczyć, jak mniej więcej wyglądają miejscówki. I zaraz Wam opowiem ogólnie, jak wyglądało rozpoczęcie tego sezonu, bo było naprawdę bardzo dziwne i chyba pierwszy raz tak dziwne od wielu, wielu lat. Z racji tego, że sezon sumowy z reguły zaczynam od metod stacjonarnych, to jest takie, taka tradycja u mnie, że jedziemy z chłopakami, stajemy na, na szybkiej oderce. No niestety w tym roku troszeczkę się to zmieniło i ten sezon e, mieliśmy rozpocząć wspólnie z Danielem na Płocku. Z racji tego, że będą w tym roku, znaczy startujemy w tym roku w zawodach sumowych Catfish Cup Poland. Nie jestem już organizatorem od tego roku. Zrzekłem się z tej funkcji. Myślę, że ta główka na obóz będzie odpowiednia. Jest dosyć spora, jest dużo na niej miejsca. Główki też znajdują się w miarę blisko siebie. Tutaj kilka nocek swego czasu z Bryką i z Krzywickim odbyłem troszeczkę wyżej, tam na tym zakręcie. Tutaj chyba nigdy nie stałem stacjonarki, stałem też w dół rzeki. I to są takie, wiecie, pamiętne, pamiętne nasze wyprawy. I, i nawet chyba, słuchajcie, pierwszy film w ogóle na tym kanale. Pierwszy film na tym kanale, pierwsza wyprawa sumowa. Tutaj wam gdzieś zlinkuję. Właśnie odbyła się na tym odcinku, tutaj w dole rzeki. Mieliśmy naprawdę bardzo fajną nockę. Tam Bryka miał branie takie, że mu podpórkę powyginała ryba. Także naprawdę pamiętna, fajna wyprawa. A tutaj na tej główce nigdy nie stałem. Nie kojarzę przynajmniej, żebym tutaj kiedykolwiek łowił sumy. Także postaram się tutaj z chłopakami usiąść. Osiem wędzisk do wywózki, także będzie, będzie co robić. Dwa dni w sumie siedzimy, znaczy no, dwie nocki powiedzmy, no. Ale przechodząc do meritum, słuchajcie. No jak było z tym rozpoczęciem sezonu, dlaczego nie ma, w ogóle nie było odcinka z tego rozpoczęcia? No właśnie dlatego, że mieliśmy się wspólnie z Danielem wybrać na ten Płock, żeby zbadać sobie tą wodę przed y, zawodami. Jakkolwiek zbadać, bo oczywiście taki obszar wody nie jesteśmy w stanie poznać w jeden dzień, to się po prostu nie da tego zrobić, ale są pewne punkty w Płocku, pewien odcinek dość, dość krótki, gdzie można sobie opływać mniej więcej, chociaż zobaczyć, gdzie ryby przebywają, gdzie można się ryb spodziewać. Eee, także chcieliśmy na ten jeden dzionek tam skoczyć, w sumie półtora dnia.
Ale z racji tego, że nie miałem łódki, bo zostawiłem łódkę u chłopaków z Tangiri, były tam dokonywane pewne zmiany, że tak powiem, i wizualne, i czekałem na nową przyczepę od chłopaków. I stwierdziliśmy z Danielem, że polecimy sobie szybko na śluzowy odcinek rzeki. Pokaż.
O takie o, widzisz, o, tu rosówki.
I ty to zbierałeś?
A, a, o, o.
Czym? Tym?
Tymo. Tak o.
To?
No tu o.
To wszystko twoje jest?
No, jak czyje. No ja to go. One tak, a ja tak o. I już.
Oczywiście nie zabrakło atrakcji, pogoda się spieprzyła, było zimno, wiało, padało i w sumie z Danielem byliśmy na rzece, nie wiem, trzy, może cztery godzinki, bardzo krótko. Następnego dnia pojechałem znowu na odcinek śluzowy, tylko na troszeczkę inny.
Pod dwójkę ryba może mieć, wiesz, bo tak jak patrzyłem, gdzieś mi tam śmignął.
Bąble lecą.
Lecą, lecą. Już pod powierzchnią prawie.
A kurwa, co ty?
Bardzo fajna ryba, warunki były bardzo fajne na, na wodzie. Było bardzo znowu dużo ryb, ale tutaj również e, brakowało tej kropki nad i, czyli tego podawania e, przynęty. I co ciekawe, słuchajcie, w tym sezonie prawie w ogóle nie widać ryb w toni. Naprawdę to jest dla mnie coś dziwnego. W większości bywało tak na tych odcinkach śluzowych, że z samego rana albo pod wieczór bardzo dużo ryb pływało w toni, bardzo wysoko uniesione nad, w toni wodnej. Tutaj, czy jest rano, czy jest po południu, czy jest wieczór, wszystko ryby chodzą przyklejone do dna. Naprawdę trzeba sporo pracować sztycą od przetwornika, naprawdę trzeba mieć, że tak powiem, swoje opływane na danym urządzeniu, żeby te ryby dostrzec na dnie, dostrzec w różnych yy, przeszkodach wodnych. Słuchajcie, po tej wielkiej rybie, którą straciłem z tymi dwoma chłopakami, pojechałem prywatnie na vertical z Damianem, którego serdecznie pozdrawiam. Pojechaliśmy na Odrę, no i udało nam się złowić rybę dwieście dwadzieścia sześć centymetrów. Naprawdę bardzo fajna, gruba ryba, pogryziona. Te ślady pogryzień potarłowych już takie lekko wygojone, także to nie była ryba, która dopiero zeszła gdzieś tam star, starlisk. Następnie odwiedził mnie również Damian, ale to już nie Damian ten z drugiego dnia spędzonego nad Odrą, tylko Damian, który kiedyś, dawno, dawno temu, ja mam nadzieję, że część z widzów Was pamięta taką akcję, robiłem akcję taką, że można było wygrać ze mną wyjazd na sumy. I co ciekawe, to było gdzieś, słuchajcie, ze cztery lata temu, jak dobrze kojarzę.
I przez te cztery lata naprawdę ciężko mi było się z Damianem złapać. A to miałem jakąś awarię, a to Damian coś tam miał, a to coś tam, a to coś tam. I ciężko było nam się złapać. Summa summarum, spotkaliśmy się w końcu z Damianem. A co się tam wydarzyło? Zobaczcie sobie sami. No jest. Powiem Ci, będzie taki podwója. Będzie...
O chłopie!
Większy ode mnie.
Potężny. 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 Wielki łeb ma. Dobra, niech sobie jeszcze pochodzi, niech się wyszaleje. Ale...
Poszedł. Także jak widzicie, cierpliwość popłaca. Piękna ryba. E, prócz tego jeszcze Damian złowił jakąś tam sto trzydziestkę. E, kilka nieudanych prób podania, podania rybom zestawu. Tutaj tej dwieście dwadzieścia trzy rybie podawałem ja zestaw, bo znalazłem takie miejsce bardzo specyficzne, gdzie widziałem duże ryby. Tylko mówię, tam również jest potrzebna niezwykle duża precyzja w podawaniu tych zestawów. Także wspólnymi siłami udało się strzelić naprawdę życiową rybę, piękną, grubą rybę, już wytartą, w świetnej formie. Także gratuluję, Damian, i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze do mnie zawitasz. Kolejną osobą, która mnie odwiedziła, był Szuwar. Nie wiem, czy część z Was kojarzy Szuwara. To jest osoba, która prowadzi kanał na YouTubie. Taki kanał troszeczkę kontrowersyjny. Ci, którzy się, siedzą trochę w temacie siłowni, fitnessu i tak dalej, na pewno Szuwara kojarzą. Szuwar do mnie przyleciał połowić wertykalnie, bo to jest raczej wędkarz, który łowi z brzegu, karpie. Od czasu do czasu siada też na suma, jakieś mu się tam sumki już pierwsze trafiły. Super gość, naprawdę, jeśli to oglądasz, to Szuwar, pozdrawiam Cię. Udało nam się złowić taką rybkę gdzieś w granicach stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu centymetrów. Już teraz nie pamiętam dokładnie, jak była ta, jak była duża ta ryba. Było jeszcze kilka kontaktów w cudzysłowie, kiedy te ryby podchodziły do zestawu. Naprawdę kilka fajnych ryb. No i tak ogólnie spędziłem mniej więcej czerwiec. Miałem jeszcze, słuchajcie, jeden obóz. Gościłem cztery osoby na, na szkoleniu. Było u mnie dwóch przesympatycznych chłopaków z dwójką swoich synów. Pozdrawiam Was, panowie. Usiedliśmy, słuchajcie, w miejscu na Odrze, gdzie Widziałem masę tych wielkich ryb podczas łowienia wertykalnego. Naprawdę pierwszy raz w sumie od wielu lat wybrałem się na taki typowy obóz właśnie na odcinek śluzowy, właśnie z myślą o tych wielkich rybach. Fajnie spędzony czas, niestety bez ryby. Tak się to zdarza. U mnie na obozach też nie zawsze ryby się łowi. Mieliśmy jedno branie gdzieś koło godziny jedenastej rano, po pierwszej nocce, że tak powiem. Niestety to była chyba malutka rybka, bo tylko złapała, wcięta na pusto i nic się więcej nie działo. Większość żywczyków niestety popadała, czyli wszystkie te, które wyciągnąłem z wody po zakończeniu obozu, były martwe, blade wręcz, bialuteńkie. Myślę, że tutaj też w transporcie te rybki gdzieś tam dostały, mogły dostać po dupie i, i wyszło jak wyszło. Niemniej chłopaki myślę, że czegoś się nauczyli i mam nadzieję, że wykorzystają to, tą wiedzę u siebie na, na łowisku, bo wiem, że jakieś pierwsze kontakty z sumami mają. E, także powodzenia panowie. E, no i mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy na jakimś łowieniu aktywnym, bo widziałem, że im się to spodobało. Kolejny obóz i jest to pierwszy obóz na szybkiej Odrze i powiem wam, że naprawdę się mega jaram. O, czekajcie, bo jakaś muszka mi tu lata. Mega się jaram, bo to jest pierwszy mój wyjazd w tym roku, stacjonarny, typowo na moją szybką oderkę. Ostatni taki wyjazd miałem w zeszłym roku i to chyba nie wiem, nie wiem kiedy ostatnią raz stację robiłem, we wrześniu, już teraz nie pamiętam. E, także mega się stęskniłem za moją Odrą i mam nadzieję, że, że wyjazd się uda, będzie udany, że fajnie połowimy, fajnie spędzimy czas z chłopakami. Także trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że z tego obozu już nagram odcinek e, i coś fajnego, coś fajnego wyjedzie. Mam nadzieję, że część z moich widzów się tym ucieszy. Do Madcata wrócił nikt inny, a Michał Bryka, czyli Michał Bryczkowski, osoba, którą na pewno część z Was kojarzy. E, fajnie, bo to jest naprawdę osoba, która wnosiła do Madcata wiele uśmiechu. Naprawdę zwariowany gość, bardzo nafiksowany na sumy, miał długą przerwę, on jeździł co prawda na ryby, ale to, były, to nie było to, co y, robiliśmy z Bryką wcześniej. Zajął się po prostu życiem i innymi swoimi sprawami prywatnymi, także wrócił do barw Madcata i mam nadzieję, że w tym roku tych wyjazdów z Bryką będzie troszkę więcej, chociaż mam naprawdę sporo wyjazdów, ale myślę, że takie spontaniczne gdzieś jakieś wyprawy na pewno się pojawią, także witaj.